Robię teraz hałas! Miałem kiedyś przyjaciela, wesela do wesela, sponiewierać się lubił mocno. Cały biedak spędzał nieraz, pomagałem mu pierdzielać kurczaki na ostro. Po stronie się oberwały, jemu mało i mi mało, wielkie halo mi. Rozkosz, kiedy głodny wżeram zero, giera nie mów teraz, bo wyżera czeka. Nie chcesz? Won stąd!
Miałem kiedyś przyjaciela, była willa co niedziela, pizza, woda i relaks.
Wszystkie ręce!
Tak wyglądał każdy melanż.
Mordo!
Dawaj teraz na kebaba.
Jedzenia nie odmawiam!
Taka jest moja zasada.
Racja!
Może mamy trochę brzucha, lecz kim bym był, gdybym serca się nie słuchał. Było pięknie, kolorowo, sami dobrze o tym wiecie. Aż mój ziomek powiedział,
Że znalazł się na diecie!
Pizza pepperoni, każdy ją zje, ode mnie mój przyjacielu, odwróciłeś się.
Nie, nie, nie. Siłownia i rower to jest właśnie to!
Co?
Tłuszcze nasycone to największe zło!
Pizza pepperoni, każdy ją zje, ode mnie mój przyjacielu, odwróciłeś się.
Nie, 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 nie. Siłownia i rower to jest właśnie to!
Co?
Tłuszcze nasycone! Nie, ja już nie mogę, brzuch mój prawie pęka.
Tomek, co ty robisz? To dopiero pierwsza.
Nie, ja już nie mogę, odłóż te kieliszki.
Tomek, co ty robisz? Mamy jeszcze whisky.
Nie, ja już nie mogę, boli mnie już głowa.
Tomek, co ty robisz? Lasagna gotowa.
Nie, ja już nie mogę, siądzie mi pykawa.
Tomek, co ty robisz? Dawaj na kebaba.
Etam na kebaba, zjadłbym se selera.
Co on odpierdala? Chodźmy się obżerać.
Poszedłbym na siłkę, wyrobił se klatę.
Co on odpierdala? Mam browarów kratę.
Jeśli nic nie zrobię, zdechnie mi wątroba.
Co on odpierdala? Chodźmy na hot doga.
Mam kiepską sylwetkę, wezmę ją pod lupę.
Co on odpierdala? Przecież lubi w dupę. Pizza pepperoni, każdy ją zje ode mnie, mój przyjacielu.
Nie, nie.
Odwróciłeś się?
Siłownia i rower, to jest właśnie to.
Co?
Tłuszcze nasycone?
Pizza pepperoni, każdy ją zje ode mnie, mój przyjacielu.
Nie, nie. Pomóżcie!
Odwróciłeś się?
Pomóżcie! Siłownia i rower! Tłuszcze nasycone!
Tomek, co ty robisz? Oczom swych nie wierzę.
Pizza już nie dla mnie, biegam na steperze.
Tomek, co ty robisz? Zobacz, pyszna chałka.
Ona już nie dla mnie, tylko zdrowe białka.
Tomek, co ty robisz? Zjedzmy chińskie żarcie.
Chińczyk już nie dla mnie, po nim mam zaparcie.
Tomek, co ty robisz? Zostaw te szparagi.
Hot dog już nie dla mnie, mam już dosyć skagi.
To jakaś katorga jest, a nie zabawa.
Mój gruby kolego, białko to podstawa.
O, to już nie mogę, zjadłbym obwarzanka.
Mój gruby kolego, czystej wody szklanka.
Chyba zaraz zejdę, wszystko mi już boli.
Mój gruby kolego, dbaj o metabolizm.
Wszędzie mam zakwasy, wszystko mi doskwiera.
Mój gruby kolego, zrób szóstkę metera.
Pizza pepperoni, ode mnie mój przyjaciel.
Nie, nie, nie. Siłownia i rower, to jest właśnie to.
Co?
Tłuszcze nasycone. O.
Pizza pepperoni, każdy ją zje, ode mnie mój przyjacielu, odwróciłeś się.
Nie, nie, nie. Siłownia i rower, to jest właśnie to. Tłuszcze nasycone. Zło, tak, dzięki Lublin!
Dzięki wielkie!
Dzięki wszystkim osobom, które ćwiczą, są za siłownią i rowerem.
Nie, dziękujemy grubasom, słuchajcie.
Nie, nie dziękujemy grubasom.
Najlepszym grubasom, moi drodzy.
Nie, to jest siłownia i rower.
Co, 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 co?
Co sobie myślisz, że co?